Kontynuujemy marzec, miesiąc błota i deszczu, już drugi tydzień za nami, także przyszedł czas na podsumowanie. Standardowo za mikrofonem Paladin oraz moich dwóch pomagierów, Śliski
Hello.
i Awo.
Odwołuję marzec. <laughs>
Pierwszą rzeczą na palniku będzie Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder Revenge. Gra, która wizualnie bazuje na serialu animowanym, który polscy widzowie mogli oglądać w telewizji publicznej w latach 90. oraz chodzonych bijatykach rodem z salonów gier. Pojawił się już trailer i całość wygląda całkiem nieźle.
Przyznam, że jak obejrzałem trailer, to na początku myślałem, że to będzie jakaś nowa bajka i byłem zawiedziony, jak to była jednak gra. Ale wygląda ładnie, więc w sumie też dobrze, aczkolwiek wolałbym coś do oglądania chyba.
Gra inspiruje się klasycznym beat'em upem z salonów gier z 1989 roku, czyli moim najczęściej ogrywanym automatem z całego mojego żywota. Sporą sumkę można byłoby zbierać, gdyby zliczyć, ile przeznaczyłem pieniędzy na żetony lądujące w szparce tej maszynki. Mam do tej gry olbrzymi sentyment i bardzo ucieszyła mnie ta informacja, że o świeżym podejściu do tego tematu. Na zaprezentowanych materiałach widać, że brane będą pod uwagę także kontynuacja arcade'ówki oraz inne źródła z nowszym contentem żółwiowym. To też ciekawi mnie, jak to wszystko się razem zaprezentuje. Na pewno gra momentalnie wskoczyła na mój top 3 najbardziej oczekiwanych gier. No i mam tylko nadzieję, że będzie to gra dłuższa niż Streets of Rage 4, którą także oni tutaj robili, którą można było przejść w zasadzie w 3 godziny.
Pamiętam jeszcze, jak dzieckiem będąc, w deszczowe dni, takie jak ten, właściwie wieczór, no ale to było w dni, oglądałem na telewizji publicznej Wojownicze Żółwie Ninja i całkiem nieźle bawiłem się przy tym serialu, więc na pewno dam również szansę growej wersji, szczególnie, że podobnie jak Śliski trochę czasu spędziłem w salonach arcade, więc myślę, że takie odświeżenie pamięci staroszkolną gierką będzie jak najbardziej fajne, miłe i właściwe. Dobra.
Tak, godne to i sprawiedliwe.
Nice.
O.
Nice.
Kurna. <laughs>
Czwarta część serii Crash Bandicoot, It's About Time, trafi na peceta. Ponownie jak remake pierwszych trzech części, czyli Crash Bandicoot N. Sane Trilogy, który trafił na pecety w 2018. Tak samo czwóreczka wyląduje na naszych komputerach już 26 marca.
Późno coś ta premiera pecetowa. Straciłem praktycznie całego hype'a na tę grę. Nie wiem, czy dobrym pomysłem jest rozbijanie datowo debiutów na poszczególne platformy, skoro i tak nie mamy tutaj do czynienia z prawdziwym ekskluzywem.
W zasadzie no to ekskluzywy coraz rzadziej są ekskluzywami, a przynajmniej nie są nimi przez tak długi czas jak kiedyś. Seria Crash Bandicoot w końcu zaczęła jako tytuł, który Naughty Dog wyprodukowało z myślą o pierwszym PlayStation. No i seria trzymała się, platformy trzymała, aż w końcu zaczęła branchować. No i w sumie dziwno, że w końcu widzimy tę grę na PC-cie, podobnie jak wiele innych tytułów z PlayStation czy Xboxa. To jedynie w najbliższych latach Nintendo będzie trzymało ekskluzywy.
W sumie fajnie, że wychodzi na pecety także. Jedyny w sumie minus w tym plusie, jaki widzę, to że wychodzi na launcherze Battle.netowym, który w sumie jest bardziej nieprzyjemnym obowiązkiem niż czymś faktycznie fajnie użytkowym. No ale cóż, może nie będzie za drogi. To też jest zawsze jakaś nadzieja. Albo też wyląduje później na Steamie, tak jak Destiny się odłączyło, nigdy nie wiadomo. Aczkolwiek zastanawiam się, jaki mają sens w sumie same ekskluzywy i system sellery w tym momencie, jak w sumie taki seller może okazać się w rzeczywistości czymś dość powszechnym.
Podczas panelu inwestorskiego Warner Bros. Wyciekła grafika, na której widzimy loga projektów, nad którymi trwają prace w ramach uniwersum DC. No i dwie pozycje zwróciły uwagę fanów od razu, mianowicie Batgirl i Zatanna, podczas gdy uroczej pomocnicy i w jednym wyjątku kochanki Batmana nikomu nie trzeba raczej przedstawiać, o tyle użytkowniczka magii Zatanna, czy Zatanna, fani spierają się, jak to wymawiać, przynajmniej my się spieramy tu w redakcji. To postać, na którą fani komiksów już od dłuższego czasu czekali. Być może nie jest tak popularna jak inni, bardziej medialni członkowie Ligi Sprawiedliwości, ale na pewno serial bądź film jej udziałem byłby dosyć, dosyć ciekawym widowiskiem. Na razie nie wiemy, czy te projekty to filmy, czy seriale, także ciężko coś więcej powiedzieć, dopóki Warner Bros. Oficjalnie nie odniesie się do całej sprawy.
Po tych wszystkich perturbacjach DC powinno skupić się na pokazywaniu konkretnych historii, zamiast starać się w kółko poprawiać to, co zepsuli dotychczas. I te dwa projekty moim zdaniem są idealne, aby rozpocząć coś nowego. No już wcześniej mieliśmy tam sygnały, że Batgirl jest rozpatrywana jako kontynuowanie niektórych wątków po Batmanie Bena Afflecka. Na jednym z takich szmerów była wersja Batman Beyond właśnie z Batgirl oraz Michaelem Keatonem grającym Bruce'a Wayne'a z wersji z 1989 roku. Zatanna natomiast mogłaby wprowadzić to nieco magii do uniwersum, otworzyć rozdział Justice League Dark, no i skupić się uwagę na tych tematach, które na ekranie filmowym DC Były rzadko w sumie poruszane. W Arrowverse od dłuższego czasu gości Konstantin, grany przez Matta Ryana, i jest bardzo dobrze odbierany przez fanów telewizyjnych adaptacji, a więc jest miejsce do zagospodarowania bez oglądania się za każdym razem za Supermanem czy Batmanem. No teraz tylko mądre decyzje z castingiem, no solidna fabuła bez wywrotowych pomysłów, no i już może uda się tę drezynę na torach ustawić, po czym ruszyć w pogoń za Marvelowym Ekspresem.
Od siebie dodam w sumie tylko, że faktycznie przydałby się jakiś powiew świeżości w filmach od DC. W sumie dlatego też mi się podobają seriale, jakie tworzą. Może mają jakość dosyć wyboistą samą w sobie, ale przyjemnie się je ogląda ze względu na właśnie takie nieszablonowe podejście względem doboru bohaterów. Dziękuję.
W filmach DC najchętniej bym zobaczył w końcu jakiś plan na uniwersum, który nie rozpadnie się po dwóch, trzech filmach. Jak do tej pory, no to troszkę słabo z tym było. Wydaje mi się, że takim środkiem, żeby ta drezyna pojechała i nie wykoleiła się na pierwszym, lepszym zakręcie, byłoby jednak stworzenie ponownie filmów z podstawowymi bohaterami, takimi jak Superman, Batman, takimi, które trafią do widzów, takimi, które podbudują hype na crossover, a dopiero potem sięganie po tych wszystkich bohaterów pobocznych. Acz z drugiej strony trzeba przyznać, że Warner Bros. Ma większe szczęście do tych mniej znanych bohaterów i filmów przedstawiających ich dzieje niż do dzieł z głównego wątku, więc kto wie, być może się w tej kwestii całkowicie mylę. Tydzień bez afery na Twitterze byłby dla nas tygodniem straconym, także i w tym odcinku będziemy mieli dość ciekawą sprawę, mianowicie okazuje się, że Skunks, Pepe Le Pew, znany z kreskówek Looney Tunes, niestety, ale jest w dzisiejszych czasach problematyczny. A przynajmniej tak twierdzi jeden z dziennikarzy New York Timesa, Charles M. Blow, który utworzył wątek na Twitterze, w którym oskarżył Skunksa o bycie propagatorem kultury gwałtu oraz ogólnie złym wzorcem, jak sądzę, dla mężczyzn. Cała sprawa wybuchła krótko po tym, jak pojawił się ten tweet, który już sam w sobie narobił dość sporo szumu. Ogłoszono, że scena w Space Jam New Legacy z udziałem Pepe została wycięta i prawdopodobnie nie zobaczymy w ogóle tego bohatera w filmie.
Można powiedzieć, że wokół tego skunksa czuć dużo smrodu.
<laughs>
Aczkolwiek najbardziej w tej całej aferze bawi mnie, że ludzie chyba zapominają, że w odcinku, do jakiego zapewne się odwołuje, najpierw Skunks gonił kotkę, która wyglądała jak skunks, a potem role się odwróciły, więc w sumie wystarczyło tylko obejrzeć odcinek do końca i by, że tak powiem, afery nie było. No ale, że tak powiem, Internetowe dziwadła muszą być sobą i smrodzić tam, gdzie nie trzeba. Mam tylko nadzieję, że skoro scena sama w sobie została wycięta, to znaczy, że jest i w sumie może będzie jakaś wersja pełna, w której jednak zagości ów bohater.
No, irytująca sprawa. No, nawet jeżeli przyjmiemy, że pewne zachowania uznajemy za niedopuszczalne i co najmniej dwuznaczne, to można było o wiele lepiej całą sprawę rozegrać, od chociażby polerując jego wizerunek, precyzując go, nastawiając na konkretne zachowania, które byłyby już bardziej w niewinny sposób odbierane, tak jak po prostu, nie wiem, platoniczna miłość. A tak to sygnalizujemy, zwłaszcza młodym odbiorcom, w dosyć agresywny i niezrozumiały dla nich sposób o istnieniu delikatnego tematu, który powinien być z należytym podejściem jednak wytłumaczony. To tak jakbyśmy, nie wiem, zaczęli gadać, że niektóre postacie chodzą z gołymi tyłkami. Zamiast poprawić imidż i zachować tą niewinność, idą z premedytacją w kontrowersję, utrwalając tę negatywną narrację o starych kreskówkach, które, jak rozumiem teraz, nie będą pokazywać, bo powstaje jakiś precedens z tymi konkretnymi postaciami, już może, nie wiem, będziemy je chować na półkę. No moim zdaniem niewykorzystana szansa, aby przeprowadzić odpowiednią korektę z tą postacią.
Dla mnie cała sprawa, poza tym, że jest trochę tragiczno-śmieszna, była okazją do nauczenia się czegoś ciekawego, mianowicie przy tej okazji dowiedziałem się, że kotka, za którą uganiał się w kreskówce Pepe, miała imię.
O.
Tak, nazywała się Penelope Pussycat. Także, no cóż, są jakieś jasne strony tej całej afery, a im mniej powiemy, tym nawiasem mówiąc, wydaje się, że gniew części internautów może się tutaj okazać skierowany nie w tę stronę, bo sporo osób obwinia za wycięcie skunksa dziennikarza, podczas gdy pojawiły się informacje, że decyzja o wycięciu sceny została podjęta już w roku 2019, gdy projekt przejął Malcolm D. Lee, który objął pozycję reżysera, więc możliwe, że ta sprawa będzie ewoluować. Na pewno postaramy się, jeśli pojawią się nowe informacje, na bieżąco korygować i informować. Dość niesamowity atomówkowy projekt stacji CW nabiera rozpędu. Wbrew wszelkiemu prawdopodobieństwu wersja atomówek w przyszłości, przedstawiająca dziewczyny, które są już młodymi kobietami, które czuwają gorycz w związku z dzieciństwem straconym na walce z przestępczością, dorobił się w końcu obsady. Znane z serialu Agents of S.H.I.E.L.D. Chloe Bennet i Dove Cameron zagrają odpowiednio Bójkę i Bajkę, natomiast w brawurkę wcieli się Janna Perrault.
W sumie tematyka jest o tyle ciekawa, że w zasadzie mieliśmy już pokazaną pewną wizję, jak wygląda nastoletnie życie atomówek w samej kreskówce. Także zobaczymy, czy coś może się tym będzie wiązało, aczkolwiek wątpię, bo w samej kreskówce były raczej takimi dosyć niezbyt bystrymi nastolatami, a w tle potwory atakowały miasto, z tego co pamiętam, więc trochę im już mniej wychodziło. Także no, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ciężko było mi sobie wyobrazić adaptację tej kreskówki, to też specjalnie bez emocji do tematu podchodziłem, acz po ogłoszeniu nazwisk przyznam, że jestem dosyć zaintrygowany i ciekawi mnie, jaki mają na to pomysł. No, Chloe Bennet oraz Dove Cameron miałem okazję oglądać w moim ukochanym serialu Agenci S.H.I.E.L.D. To też tym bardziej mam pewien punkt zaczepienia. No ja na Pero dopiero debiutuję w tym biznesie, to też myślę, że to również będzie jakaś ciekawa okazja zobaczyć kogoś całkiem świeżego. Troszkę mi ten projekt pachnie aniołkami Charlie'ego z supermocami, no i mam nadzieję, że w tę stronę akurat nie pójdą, a znajdą jakiś złoty środek z interesującym twistem. No, jeżeli będzie możliwość obejrzenia tego serialu, to no z pewnością dam mu szansę, na pewno. Wręcz jestem stuprocentowo przekonany, że obejrzę ten serial.
Obiecujesz?
Tak.
Wygląda mi to na kolejny projekt, który na siłę próbuje się podczepić pod istniejącą markę, który prawdopodobnie ostatecznie tyle co dokona, to wkurzy fanów oryginału i da filmowcom możliwość do reklamowania projektu jako projekt, który walczy z toksycznymi, niedobrymi fanami. Ale pożyjemy, zobaczymy. Wydaje mi się, że obsada wydaje się jak najbardziej na miejscu. Wszystkie panie mają jakieś doświadczenie. Jeśli serial będzie dobry, to będzie dobry. A jeśli będzie tragiczny, no to będzie tragiczny i go obsmarujemy jak zwykle. No i to w sumie tyle w drugim tygodniu marca. A dzisiaj kończymy podsumowanie tygodnia. Standardowo w studiu byli Śliski i Jawo.
Dzięki.
Ostatni gasi światło w wirtualnym studiu.
Tak jest. Do następnego tygodnia. Jeśli podoba Wam się Retro Tydzień, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli się nie podoba, to możecie zostawić łapkę w dół. A jeśli chcecie więcej treści od ekipy RetroCity.pl, to subskrybujcie nasz kanał.
Chloe czy Chloe?
Chloe.
Chloe. A, może być Chloe, to będzie chociaż zabawne.
Sprawdzę jeszcze na tym.
Chloe.
Chloe. Chloe Bennett. Czy Dove czy Dove?
Penis.